Odnoszę wrażenie, że w oczach ludzi Bóg naszych czasów, naszej kultury stał się dobrym duchem, którego zadaniem jest zadbanie o nasz doczesny dobrostan, finansowy i emocjonalny, no i oczywiście ratunek w momentach kryzysowych, szczególnie w obliczu nieuniknionego. Myślenie o wieczności budzi pewien niepokój i lęk. Pewna nastolatka na spotkaniu charyzmatycznym powiedziała: Bogu, jeśli tam jesteś, to spraw, żebym upadła. Jak się domyślacie, upadła, gdy duchowny rzucał Duchem Świętym. Tak, oprócz codzienności ludzkich pragnień i nieuchronności dnia śmierci, jest w nas jakieś nieuświadomione pragnienie Bożej interwencji w nasze życie, żeby przekonać się, że jednak jest coś tam u góry. Niestety poszukiwania te mogą okazać się nietrafione. Obraz Boga w naszym pokoleniu jest często niebiblijny, a zatem, jak wierzę, nieprawdziwy. Jest odbiciem pragnień społeczeństwa lub wręcz przeciwnie, wrogiem tego, co nowoczesne i postępowe. Tymczasem paradoksalnie nie ma nikogo bardziej nowoczesnego i postępowego niż sam Bóg. Wiem, że dokonuję teraz karykaturalnego uproszczenia duchowości naszych czasów, ale niestety w ogólnym zarysie nie tylko polska duchowość jest karykaturą tego, czym powinna być. Jest to globalny trend. Ludzie miotają się pomiędzy skrajnościami pustej religijności i charyzmatycznego obłędu. Próbujemy nazwać Boga osobą, a zatem chcemy z osobą nawiązać więź tak, jakby była naprawdę osobą. Jednak używając choć trochę rozumu, zdajemy sobie sprawę, że jest to tylko uproszczenie. Stwórca wszechświata transcendentny, czyli oddzielony od świata stworzonego Bóg, nie jest dla nas możliwy do zrozumienia. Pozwólcie, że użyję niezbyt inkluzywnego porównania. Pies, choćby najsłodszy, nie jest w stanie zrozumieć swojego pana, chyba że właściciel da się psu jakoś poznać, może przez swoją dobroć, a może złość. Tak samo człowiek sam z siebie nie może poznać Boga, jak tylko wtedy, gdy Bóg zechce jakąś część siebie objawić. Pan Jezus ujął to słowami: Wszystko zostało mi przekazane przez Ojca mego i nikt nie zna Syna, tylko Ojciec, i nikt nie zna Ojca, tylko Syn, i ten, komu Syn zechce objawić. Ktoś, kto ma choćby trochę pokory w sercu i który chce zrozumieć, jak zmierzyć się z najwyższą zasadą rządzącą światem, którą my nazywamy Bogiem, będzie musiał oczekiwać, aby On dał mu się objawić.
I rzeczywiście, jak mówi autor listu do Hebrajczyków, ostatnio, u kresu tych dni, Bóg przemówił do nas przez Syna, którego ustanowił dziedzicem wszechrzeczy, przez którego także wszechświat stworzył. Bóg objawił się przez Syna, Jezusa Chrystusa, i ktokolwiek chce poznać Boga, musi to zrobić przez Syna, bo nie ma w nikim innym zbawienia, albowiem nie ma żadnego innego imienia pod niebem danego ludziom, przez które moglibyśmy być zbawieni. Kiedy zaniknęłaby ta najważniejsza prawda, to oznaczałoby to kres Kościoła chrześcijańskiego i zwycięstwo Antychrysta. W każdej dziedzinie, jeśli chcemy poznać Boga, to musimy odwołać się do objawienia danego człowiekowi w Jezusie Chrystusie. Jak wierzę, Boże Słowo jest nieomylną normą wiary i poznania Boga. Pismo Święte zapowiada i odsłania nam obraz Bożego Syna. A zatem tam szukamy w pierwszej kolejności, chcąc poznać niepoznawalne, dotknąć absolutu przyrodzonym nam darem rozumu, gdyż wiemy, że Syn Boży przyszedł i dał nam rozum, abyśmy poznali tego, który jest prawdziwy. My jesteśmy w tym, który jest prawdziwy, w Synu Jego, Jezusie Chrystusie. On jest tym prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Biblia twierdzi, że człowiek może mówić do Boga, a On jest w stanie taki komunikat odebrać i według swej woli, we właściwym czasie odpowiedzieć. To właśnie nazywamy modlitwą. Jest to w naszym umyśle rzecz tak podstawowa i naturalna, że zapewne zastanawiasz się, po co w ogóle o tym mówić, a warto sobie o tym przypominać, bo może się zdarzać, że modlitwa będzie co najwyżej pobożnym życzeniem, które nie doleci nawet do sufitu naszego mieszkania. Może się zdarzyć, że modlitwa zamiast być wyrazem wiary stanie się świadectwem niewiary, albo z drugiej strony zamiast być prośbą stanie się aroganckim żądaniem. Gdy myślimy poważnie o modlitwie, to zawsze nasze myśli wracają do modlitwy pańskiej jako nieomylnego wzorca, skoro prosimy omalże jego własnymi słowami. Niemalże, bo jak wiemy, Nowy Testament napisany był po grecku w dialekcie wspólnym koine, a bardziej niż prawdopodobne jest, że Jezus wypowiedział tę modlitwę po aramejsku lub hebrajsku. Biorąc pod uwagę kontekst innych modlitw żydowskich tego okresu, jesteśmy niemal pewni, co było intencją modlitwy pańskiej, a co wielu chrześcijan zdaje się całkowicie przeoczać. Jej eschatologiczny, dotyczący rzeczy ostatecznych sens. Przyjęło się bowiem, że modlitwa ta jest odmawiana. Stała się elementem liturgii. Niestety dla wielu stała się wierszykiem powtarzanym bezwiednie i bezrefleksyjnie. Tymczasem w tych słowach kryje się skarb naszego spotkania z Bogiem w głębi i prostocie zarazem. Jej Mateuszowa wersja jest wkomponowana w kazanie na górze, więcej, jest sercem, centralnym elementem tego kazania.
Centralne miejsce w biblijnych narracjach zawsze wyraża pragnienie autora, by na tę część zwrócić szczególną uwagę. Modlitwa składa się z prologu, siedmiu próśb i końcowej doksologii, czyli uwielbienia Boga. Zazwyczaj znamy ją w poniższym brzmieniu: a wy tak się módlcie, Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc i chwała na wieki wieków. Amen. Co prawda w Starym Testamencie Bóg Izraela był uznawany za ojca narodu, lecz Żydzi jako jednostki rzadko zwracali się do niego jako do ojca. Jedynie król lub ważny prorok jako Boży pomazaniec mógł się tak modlić. O Jahwe myślano jako wszechmocnym Stwórcy, zazdrosnym Bogu, któremu Izrael miał służyć niepodzielnym sercem. Tymczasem tu Jezus zaprasza nas do zwracania się do Boga jako do Ojca, jak zauważa Jan Kalwin. Kiedy nazywamy Boga naszym Ojcem, to modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Prawdziwy Syn Boży został nam dany jako brat, aby to, co jest Jego własnością z racji Jego natury, stało się naszą własnością przez adopcję, jeśli tylko przyjmujemy to wielkie miłosierdzie z niewzruszoną wiarą. Warto zwrócić uwagę na wspólnotowy wymiar tej modlitwy. Mówimy Ojcze nasz, a nie Ojcze mój. Takie podejście jest automatycznie zaproszeniem do wspólnoty modlitwy. W tej modlitwie stajemy razem w jedności. Nawet osoba bardzo nieśmiała i zamknięta w sobie może połączyć się z innymi we wspólnym wołaniu do Boga. Obojętnie czy modlimy się razem, czy w pojedynkę, to zawsze mówimy Pater Imon, Ojcze nas. To przepiękne, że w Jezusie Bóg stał się nam tak bliski. On staje się Ojcem miłosierdzia, który nigdy o nas nie zapomni. Dodajemy też o entois uranois, który jesteś w niebiosach. Myślę, że słusznie Augustyn z Hipony zauważa, że Boga nie ogranicza przestrzeń i miejsce. Jeśli byśmy wierzyli, że fizycznym miejscem przebywania Boga może być niebo jako najwyższe części wszechświata, to w lepszym położeniu od nas są ptaki, które żyją bliżej Niego. Nie napisano bowiem: blisko jest Pan ludzi wyniosłych albo tych, którzy mieszkają w górach, ale dobie Pan blisko jest skruszonych w sercu, co bardziej odpowiada pokorze. W tej pokorze wypowiada się król Salomon: lecz czy naprawdę zamieszka Bóg z człowiekiem na ziemi? Oto niebiosa i niebiosa niebios nie mogą cię ogarnąć, a cóż dopiero ten przybytek, który zbudowałem. A Paweł dodaje: jedyny, który ma nieśmiertelność, który mieszka w światłości niedostępnej, którego nikt z ludzi nie widział i widzieć nie może. Jemu niech będzie cześć i moc wieczna. Amen.
A zatem zwrot, któryś jest w niebiosach, należałoby odczytać jako któryś nie jest na tym upadłym łespadole, gdzie króluje grzech, śmierć i wzajemna wrogość, ale który jesteś w świętości i uwielbieniu otoczony aniołami i wszelką doskonałością. Tym zwrotem podkreślamy Bożą odrębność w stosunku do tego świata i jego panowanie nad ziemią. Modlitwa pańska zawiera siedem próśb, trzy odnoszące się bezpośrednio do Boga i cztery dotyczące naszych relacji z Bogiem i ludźmi. Siedem to ważna biblijna liczba, liczba pełni, liczba dni stworzenia, liczba Boga. A zatem siedem próśb zawiera wszystko, co powinno być naszą troską i naszą modlitwą. Mówimy Agiastito to onomaszu, niech będzie uświęcone imię Twe. Słusznie Marcin Luter pyta, o co modlimy się, kiedy prosimy, aby Jego imię stało się święte? Czy już nie jest święte? Owszem, jest święte. I żadna ludzka modlitwa ani działanie nie może uczynić je bardziej świętym. Całe to wyrażenie występuje w stronie biernej passivum divinum. To nie człowiek ma uświęcić Boga, ale prosimy, by Bóg sam uświęcił swoje imię, czyli siebie, bo biblijne imiona to wyrażenie prawdziwej natury danej osoby. Nie mają zatem racji świadkowie Jehowy pytając, o jakie imię tu chodzi. Nie chodzi bowiem o imię własne Jahwe, ale o Boga jako osobę. Zwróćmy uwagę, jak prorok Ezechiel odsłania nam znaczenie tego zwrotu święć się imię Twoje. Poniższa narracja jest wypowiedzią Boga. Chcę uświęcić wielkie imię moje, które zbezczeszczone jest pośród ludów, gdy okaże się świętym względem was przed ich oczami. Zabiorę was spośród ludów i przyprowadzę was z powrotem do waszego kraju. Pokropię was czystą wodą, abyście się stali czystymi. I dam wam serca nowe i ducha nowego tchnę do waszego wnętrza. Zabiorę wam serca kamienne, a dam wam serca mięsiste. Ducha mojego chcę tchnąć w was i sprawić, byście żyli według mych nakazów i przestrzegali przykazań i według nich postępowali. A zatem uświęcenie imienia oznacza rozpoczęcie Bożego panowania nad ludem Bożym, oznacza całkowitą przemianę życia Jego stworzeń, aby mogły w świętości i czystości wielbić Go i przestrzegać Jego przykazań. Ezechiel zapowiada czas chrztu wodnego i chrztu Duchem Świętym, odrodzenia i stworzenia nowego bytu, który jest w stanie żyć w świętości wedle Bożych przykazań. A zatem święć się imię Twoje jest wołaniem Kościoła o przyjście czasu, gdy zjednoczone stworzenie chórem będzie oddawać cześć Bogu.
Kolejna prośba Elthato i Wasiliasu, przyjdź królestwo Twoje, również jest wołaniem o królestwo eschatologiczne, to, które ma nadejść. Jak zauważa Jan Kalwin, mamy tu nakaz proszenia o doprowadzenie wszystkich umysłów i serc do dobrowolnego posłuszeństwa Słowu. Jest to w całości dzieło Boga. I znów forma bierna wskazuje, że nie jest to zachęta do wprowadzenia Królestwa Bożego na ziemi, ale prośba do Boga, by On je ustanowił. Swoją drogą od lat słyszę ten zwrot. Musimy wprowadzać Królestwo Boże na ziemi. To całkowite niezrozumienie tej modlitwy i całej Ewangelii. Nie mamy wprowadzać żadnego królestwa, mamy ogłosić i żyć zgodnie z Ewangelią. Tylko tyle i aż tyle. Zaprowadzenie królestwa to kompetencja Boga, nie nasza. Trzecia prośba genithito to thelimasu os en urano ke epigis, niech stanie się wola Twa, jak w niebie i na ziemi, jest dopełnieniem dwóch poprzednich. Literatura żydowska, zwłaszcza psalmy i Księga Przypowieści, ukazuje nam, że piękno tych tekstów, coś co nazwalibyśmy rymem, wyraża się w paralelizmach, czyli na przykład dwóch zdaniach antytetycznych lub synonimicznych. Bezbożni będą z ziemi wytępieni, a niewierni z niej wykorzenieni. Obie linie mówią o tym samym, tylko innymi słowami. Tak samo trzy pierwsze prośby są wołaniem o to samo, tylko różnymi słowami. Jeszcze lepiej widać to w Grece. Agiastito to onomasu elthato i Vasiliasu genithito to thelimasu. Wszystkie trzy prośby są wołaniem do Boga, aby Królestwo Boże zakończyło obecny porządek świata, a w zamian by nastało panowanie Boga. Jak pisał Timothy Keller, modlić się o przyjście Królestwa oznacza tęsknić za przyszłym życiem w sprawiedliwości i pokoju. Kolejne cztery prośby, jak się okaże, mówią o tym samym, ale przy tym dotykają naszego codziennego życia. Mówimy ton arton imon, ton epiusion dosimin simeron, chleba naszego na dzień następny daj nam dzisiaj. Słowo epiusion jest apax legomenon najprawdopodobniej zwrotem ukutym przez autora Ewangelii. Brak go bowiem w innych miejscach Biblii, a nawet w literaturze greckiej, jest więc jakimś złączeniem, które oddaje to, co pierwotnie wyrażono w języku aramejskim lub hebrajskim. Zazwyczaj słowo to jest tłumaczone jako powszedni, wystarczający, niezbędny do życia i prośba ta rozumiana jest jako wołanie o zabezpieczenie naszych bieżących potrzeb materialnych. Ale Orygenes i inni ojcowie Kościoła zwracają uwagę, że można go też oddać jako chleb jutra, przyszłego życia, ponadnaturalny w znaczeniu chleba eschatologicznego, czyli znów możemy zwrócić się do przyszłości i powiedzieć: Panie, daj nam tego chleba jutrzejszego, tego z Twojego królestwa, już dziś. A zatem ponownie będzie to wołanie o Boże przyjście.
W kolejnej prośbie, w przeciwieństwie do paralelnego tekstu Łukasza, gdzie pada słowo grzechy, Mateusz używa słowa dług. Mówimy kie afes imin ta ofilimata imon i odpuść nam długi nasze. W prawie istniał nakaz, by raz na pięćdziesiąt lat uwalniać od długów wszystkich, tak aby każdy niewolnik mógł wrócić do swojej własności. To całkiem sporo, dłużej niż żyje. Można zatem przyjąć, że taka okazja mogła się zdarzyć tylko raz w życiu. Ten jakże sugestywny obraz jest elementem modlitwy pańskiej, która zwraca uwagę na czas, gdy cały nasz ostateczny dług, wszystkie nasze grzechy zostaną odpuszczone, a my będziemy mogli zamieszkać w nowych niebiosach i w nowej ziemi. Ale obietnica ta obwarowana jest pewną zależnością, jak zauważa Augustyn, zobowiązujemy się oraz zawieramy układ i umowę z Bogiem. Pan Bóg Twój mówi do ciebie, przebacz, a przebaczę, a jeśli nie przebaczyłeś, to ty sam występujesz przeciw sobie, nie ja. Nie można uzyskać przebaczenia naszego długu wobec Boga, jeśli sami jesteśmy wierzycielami cudzych grzechów. Wiele emocji potrafi budzić trzecia prośba, kie mi esenegges imas is pirasmon, i nie wprowadzaj nas w pokusę. Słowo pirasmon, podobnie jak wiele słów w języku polskim, jest wieloznaczne i zależne od kontekstu. Jak wprost stwierdza Jakub, Bóg nikogo nie kusi do złego. A zatem należałoby odczytać tę prośbę w formie i nie wprowadzaj nas w doświadczenie, w próbę. Co ciekawe, już w literaturze międzytestamentalnej znajdujemy informację, że u kresu świata nastąpi ostateczna próba. Mamy ją zapisaną w formie wizji objawiciela, a gdy się dopełni tysiąc lat, wypuszczony zostanie szatan z więzienia swego i wyjdzie, by zwieść narody, które są na czterech krańcach ziemi, Goga i Magoga, i zgromadzić je do boju, a liczba ich jak piasek morski. A zatem można i tę prośbę odnieść do czasu ostatecznego, aby Bóg ochronił nas przed tą wielką próbą, mówiąc ala rese imas apotu poniru, ale zbaw nas od złego, nie mówimy o złym postępowaniu, ale o źle, które ma osobowy odpowiednik. Żydowskie pisma drugiej świątyni, jak również zwoje z Qumran, zawierają prośby o przyjście Królestwa Bożego i o wyzwolenie z mocy szatana. Modlitwa pańska ukazuje, że tym, który kusi do złego, jest diabeł, my natomiast prosimy, by Bóg wyratował nas od jego działań. Chcąc żyć z Bogiem w wolności Chrystusa, trzeba odciąć się od szatana i wszystkiego, co od niego pochodzi. Jezus powiedział o nim: nie ma on nic do mnie. Modlimy się też, by w tej ostatecznej próbie Bóg zachował nas, abyśmy na podstawie tego, co jest dziełem Jezusa Chrystusa, mogli mieć udział w pierwszym zmartwychwstaniu. Końcowa doksologia Otysuestin i Wasilia kiej dynamis kiej doxa istus eonas. Amin, której brak jest w niektórych manuskryptach, bywa wyróżnikiem protestanckości, bo jak wiemy, katolicy jej nie wypowiadają.
Pomijając jednak różnice konfesyjne, doksologia powinna być przede wszystkim uwielbieniem Boga, podsumowaniem naszego wołania, ale też znowu zwróceniem naszej uwagi na ostateczny eschatologiczny wymiar tej modlitwy. Mówimy bowiem o tym, że wszelka chwała na wieki należy się wyłącznie Bogu. Jest to wołanie jakże podobne do tego z objawienia. I usłyszałem donośny głos w niebie, mówiący: teraz nastało zbawienie i moc i panowanie Boga naszego i władztwo pomazańca Jego, gdyż zrzucony został oskarżyciel braci naszych, który dniem i nocą oskarżał ich przed naszym Bogiem. Wołamy zatem, by teraz to, co ma miejsce w niebie, stało się również udziałem ziemi, aby Bóg w pełni zapanował nad zjednoczoną ludzkością, wielbiącą Jego imię. Jak zatem mogłaby brzmieć ta modlitwa? Biorąc pod uwagę jej eschatologiczny wymiar, na uwagę zasługuje tłumaczenie profesora Marcina Majewskiego. Ojcze nasz, który jesteś w niebiosach, niech będzie uświęcone Twoje wielkie imię, niech przyjdzie Twoje królestwo, niech zrealizuje się wola Twoja na ziemi, tak jak w niebie, chleba naszego przyszłego życia. Daj nam już dziś i daruj nam cały dług nasz, jaki my darowaliśmy naszym dłużnikom, i nie wprowadzaj nas w wielką pokusę, ale nas zbaw od złego.
Przyszłe życie, to, które zapewne dokona się po śmierci naszego ciała, chyba że wcześniej nastąpi pochwycenie, jest niewiadomą, dodam, niewiadomą dla tych, którzy wypowiadają modlitwę pańską jak wierszyk, jako element liturgii. Ci, którzy naprawdę uwierzyli, mają pewność, bo wiara jest pewnością tego, co ma nadejść. Być może jest w nas niepewność, zwątpienie, czy aby na pewno to wszystko się stanie, co zapowiadają Pisma Święte. Nie jestem w stanie przekonać nikogo, nikogo obdarzyć wiarą, nawet my sami z siebie nie jesteśmy w stanie tego zrobić. Jedyne, co możemy, to wyznać ustami, a Bóg słyszący wyznanie obiecuje, że każdy, kto wzywa imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Wołajmy do Pana, by dopomógł naszemu niedowiarstwu. Gdy kolejny raz sami lub z Kościołem wypowiadać będziemy słowa tej modlitwy, zważmy, że prosimy o to, co jest najważniejsze i najpilniejsze, aby Boże Królestwo zakończyło istnienie tego diabelskiego świata, aby rozpoczęło się Boże panowanie, by przyszło powszechne zmartwychwstanie i ostateczny sąd, który zakończy wspólny los bezbożnych i pobożnych. W modlitwie pańskiej wołamy, by Jezus oddzielił owce od kozłów, pszenicę od kąkolu, by zasiadł na tronie jako król zjednoczonego wszechświata, ale też zamieszkał razem z nami na zawsze. Wołamy zatem o życie wieczne, tę największą, nieznaną wcześniej obietnicę. Nie zadowalajmy się zbytnio naszym bieżącym dobrostanem, tymi latami, które spędzimy tu we względnym zdrowiu. Chrześcijanin nie może przeżyć życia tak po prostu, ale ma żyć życiem wiecznym już dziś i na zawsze.
To całkowicie zmienia priorytety i nasze plany. Jest wezwaniem do tego, aby dodawanie świadectwa nie było dodatkiem do naszego życia, ale jego kluczowym elementem. Nasze postępowanie, nasze słowa mają wyrażać naszą wiarę w Boże obietnice. Inaczej staniemy się osobami religijnymi, klepaczami regułek i wierszyków, którzy liczą na to, że jednak coś tam po śmierci jest. Wiem, że piekło i niebo istnieją naprawdę, a na tym życiu nie wszystko się kończy. Bóg jest Panem historii naszego życia teraźniejszego i przyszłego. Uchwyćmy się nadziei i żyjmy w Chrystusie, naszym Zbawicielu. Podejmijmy ten wielki bój o wiarę, wrośnijmy w Kościół, utożsamiajmy się z Bożą rodziną, której Ojcem jest Bóg. Wołajmy razem: przyjdź, Panie Jezu. Amen.